Ale u kogo?
No do państwa. Mam numer telefonu podany, dzwonię.
Ale od?
Dzwonię do państwa, bo zamawiali państwo węgiel i przywiozłem do państwa węgiel.
Ale na jakie nazwisko jest ten węgiel?
Nie mam podanego nazwiska, mam tylko numer telefonu.
Panie, ja węgla mam na dwie zimy, o, pan mówi.
A nie chce pan na trzy?
Nie, nie chcę, nie, nie.
A może? No bo ja tu mam napisane...
Panie, nie chcę, jakbym chciał, panie kochany, wie pan, nie wiem, czy pan się orientuje, że jest to 20 dziesiąta i normalni ludzie to już idą spać, a nie z węglem tutaj opowiadają.
No ja nie wiem, ja mam całą 24 godziny na 7 pracę i no i tu rozłożę węgiel. No i mam tutaj numer telefonu podany, ale żadnych więcej...
Panie, ja panu podam zaraz inny telefon i pan też tam pojedzie?
Halo?
No inny numer telefonu i pan też tam pojedzie z węglem?
Znaczy ja jeszcze nie przyjechałem do państwa, ale dzwonię, że zaraz przyjadę.
Nie, panie, no to ci kurde, ale skąd pan dzwoni? Z jakiej firmy pan powie?
U Romka.
Jak?
U Romka.
Z jakiego Romka?
Taka firma.
Przestań pan, człowiek.